Okazuje się, że operacja Pegasus w rzeczywistości była operacją Moskwy, a ściślej mówiąc G R U, po to, aby przykryć udział rosyjskich służb specjalnych w puczu w Katalonii, puczu katalońskich separatystów. Świetnie analizę na ten temat można przeczytać na platformie X autorstwa mistera Johna Binghama oraz Mariusza Kozłowskiego i analizę tę polecam. Ale warto się również zastanowić nad operacją Pegasus i platformą Telegram. Właścicielem platformy Telegram jest Paweł Durow, który ma w tej chwili obywatelstwo między innymi francuskie, niedawno zatrzymany i postawiony ma szereg zarzutów dotyczących działania w różnych obszarach, nielegalnych działaniach. Te zarzuty kwestionuje sam Durow, ale warto przypomnieć, że Telegram wystartował ze swoimi poufnymi informacjami i, tele, i również na temat polskich polityków oraz poufna rozmowa w tym samym czasie, kiedy była operacja Pegasus. Te trzy operacje jako żywo przypominają działania G R U i wpisują się w profil działania rosyjskich służb specjalnych. Bo przecież wystarczy przypomnieć, co się ukazywało na platformie Poufna Rozmowa i co się ukazywało na Telegramie. Przecież tam były informacje dotyczące życia polskich polityków, którzy wówczas rządzili w Polsce. Mało tego, ukazały się na przykład spis telefonów polityków Prawa i Sprawiedliwości. Warto zrobić bardzo szeroką analizę tych trzech zdarzeń, czyli afery Pegasusa, Telegrama i, o, i oczywiście poufnej rozmowy, bo błyskawicznie informacje, które się tam ukazywały, przedostawały się do tak zwanych wolnych mediów. A wolne media kolportowały te informacje, podobnie jak kwestionowały swego czasu zatrzymanie Pawła Rubcowa, czyli Pablo Gonzalesa, szpiega G R U, który był z honorami witany przez Władimira Putina po tym, jak nastąpiła wymiana szpiegów. Nie da się rozdzielić tych trzech operacji specjalnej, które, tak jak powiedziałam, wpisują się w metodologię działania rosyjskich służb specjalnych. Możemy być niemal pewni, że Polska przez osiem lat rządów PiSu była pod ostrzałem rosyjskich służb specjalnych i te służby specjalne działały za pomocą, za pomocą swoich agentów. Kilku, kilku z nich zostało złapanych. Najgroźniejszym był oczywiście Paweł Rubcow, czyli Pablo González, który funkcjonował jako Hiszpański dziennikarz i była to doskonała przykrywka dla jego działalności. Ale tak jak powiedziałam, warto i trzeba łączyć te trzy operacje. Pegasus, poufną rozmowę i Telegram. Telegram, platforma, która jest w tej chwili jedną z najpotężniejszych platform na świecie. I przypomnieć, że jej właściciel ma postawione zarzuty. Bardzo poważne są te zarzuty, od działania na rzecz wywiadów po pedofilię czy afery przemytnicze. Bardzo ważne jest to, aby te wszystkie operacje zostały dogłębnie zanalizowane przez naszych analityków, ponieważ możemy się jeszcze dowiedzieć bardzo dużo ciekawych rzeczy i postawić odpowie- i odpowiedzieć na pytanie, czy polscy politycy opozycji tak bardzo łatwo wchodzili w tę narrację, nie mając pojęcia i dlaczego wchodzili w tę, tę narrację, nie mając pojęcia o tym, że jest to operacja służb specjalnych.